Cześć, witajcie, z tej strony Illuwnety, to mm, kolejny film z Minecrafta. Jak widać, jestem tutaj pikselowa, mam tutaj bardzo ładny widok. Niestety to nie będzie jakiś taki, no, wesolutki filmik. Będzie to taki, jak to powiedzieć, no taki, no może nie jakiś super wesoły, ale ciekawy film o tym, em, jakie są dziwne moby w Minecrafcie, bo ja mam taką apkę Mod Creator. Nie wiem, pewnie większość z was zna tą apkę, że się tworzy różne dziwne moby, klocki i różne takie dziwne rzeczy. Wiecie, o co mi chodzi. No więc ym, zostawcie y, łapkę, o taką łapkę w górę, <laughs> jaką teraz pokazuję. Y, subka, jeśli nie lubicie. Ym, no i my możemy zaczynać. No więc ym, ym, zaczynamy. Ok, to mamy tu dużą skrzynkę. Na początku będziemy się bawić z takimi mobkami, takimi średnio do zabawy. Bardziej takie mm, potworki, no, monsterki. E, właśnie dlatego baza jest obsydianu właśnie. I z bedrocku, czyli z skały macierzystej. Właśnie ponieważ y, creeper będzie wybuchał. No ja jestem na kreatywnym, więc nie będzie wybuchał. Ja jestem specjalnie na kreatywnym w tym świecie, żeby zaobserwować, co te yy, właśnie, co te potworki robią. I moby oczywiście. Potem dla osłody życia yy, zrobimy sobie diaksy tęczowe diaksy, yy, bo też mam ten mod włączony. A no jeszcze wcześniej zrobimy te moby, więc najpierw sobie zobaczymy creepera. Okej? Spełnijmy go sobie. Co on ma napis LOL? I właśnie o tym mówiłam. Ten oto creeper ma dwie głowy i na górze napisane LOL. No wiadomo, że to jest LOL, bo, <laughs> bo kiedy creeper ma dwie głowy? Widzicie to zjawisko. Czekajcie, tego muszę zabić. E, Zaglądam do, kąt, do kąta. Bo mi jest to w ogóle niepotrzebny ten creeper, halo. Dobra, wreszcie zginął. Twardziel. Okej, zbierzmy sobie to i chodźmy na górę. Więc odejmy sobie e, creeperka do skrzynki i weźmy sobie szkieletora. Mam tu szkieletora już przy sobie i zespełnijmy go sobie. Zobaczmy, jak wygląda.
Właśnie on jest taki cały krwawy, straszny. Yy, tego sobie zespełniłam. Na górze ma, ma napisane sywy, czyli say what. <laughs> Tak e, specjalnie skrótowce napisałam. I on jest taki cały w krwi. I ma cztery głowy. Uwaga, jeszcze ciekawsze. <laughs> No, on się tak specjalnie wymyślam dziwne rzeczy z tych mobów. No właśnie. Cztero, czteroczaszkowy szkieletor. Na, na górze napisane say what i taki cały w krwi, bo to jest taki bardziej horrorowy właśnie. E, horrorowy szkielet. Specjalnie go tak realistycznie zrobiłam z tą krwią, żeby się ludzie robili w moim świecie. Taki horror będzie. Muszę go powalić trochę, bo on to już nam jest niepotrzebny. Już się napatrzyliśmy na niego, więc możemy go sobie zabić na luzie. E, e, zebraliśmy jeszcze rzeczy, możemy brać kolejnego, kolejne moby. E, odłóżmy sobie tej skarbki, to jest skarb Creepera. E, czekajcie, to sobie zamienimy miejscami. Skarb Creepera, tu jest skarb szkieleta. Uwaga, teraz sobie weźmy takie zwykłe moby, niegroźne. One będą głupio wyglądały. O, to jest mój pierwszy mob, świnia, którą zrobiłam. I krówka. To będą dziwne moby bardzo. E, w ogóle miałam dwie sztuki krów, ale sobie wybrałam tą, bo ona też jest taka, ho, nie wiem, czy to jest ta horrorowa, czy to jest ta dziwna. Ale nie, ja chyba wszystkie patrz, ja chyba wszystkie moby sobie, mody wzięłam, więc spoko. Czekajcie. O, właśnie. O tym mówiłam. To nie jest ta horrorowa, ale to jest ta epicka. E, ma dwie nogi, trzy głowy i trzy ciała. Ja cię kręcę. Co to jest? Co to jest? Co to, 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 to jest dziwne. Halo. Dobra, zabiję to. Zabiję to dziwadło. Dziwadło, halo, chodź tu, zabiję cię, okej? Zabijam to dziwne dziwadło. A może zobaczmy, czy... Bo ja chyba te dwa mody wziąłem, nie wiem, czy to będzie tak... Czekajcie. Dam sobie dużo tych krów. Nie, wszystkie są takie same. Nie wiem, dziwne. Zabijmy je, sobie, bo mi są niepotrzebne w tym studiu już. Zabijcie się. Okej, zginęły już jakieś. Ło, ile one dużo dają, bo to są większe krówki. <clears throat> Zabić ją, zabić ją, zabić ją, halo. O nie, żeby im się to serce nie odrodziło. To są potwory. Właśnie to są potwory po prostu. Zabić ją. To są właśnie takie potwory przerażające, się boję. Co? Pająk? Ale, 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 halo.
Kto ci tu pozwoli wejść? Zabijam cię. Głupi jesteś. Dobra, przejdźmy sobie jeszcze na pokojowy. Yy, ponieważ... Przepraszam, a mi się kamera przesunęła. No, ponieważ już, już te wszystkie złe moby przeszli, przeszliśmy. Więc w sumie po co mi tu już te moby dziwne, przerażające. Yy, te, co biją. Nie wiem, po co mi są. Yy, a właśnie, mieliśmy jeszcze świnię zobaczyć, zapomniałam. Bo tak się tymi krowami, tym dźwiękiem pająka się zdziwiłam, ym, że... Wiecie. Okej? Okay. Ustawmy sobie teraz, uwaga, świnkę. Świnka jest bardzo ciekawa. To był mój pierwszy mob, jaki zrobiłam w życiu. Na tym. Właśnie o tym mówiłam. To nie jest jakaś dziwna kombinacja z ciałem, ale ją pomalowałam na niebiesko właśnie. I ma takie zawariackie oczy jak noob. I właśnie to tak sobie ją wymyśliłam, że, że ma zawariackie oczy, jest taka cała niebieska, aż dziwna jest. Taki, taka kosmita, e, taki kosmita z niej. E. Weź się odsuń, głupia świnia. Nie lubię cię, jesteś brzydka. <laughs> Dobra, zabiłam ją. Okej. Okay. Spoko. No dobra, ym, chodźmy sobie na górę, bo już y, się nabawiliśmy. Co? Co to było? Co to było? A, nietoperz, ale skąd się w dzień wziął nietoperz? To jest pytanie. Okej. Okay. Dajmy sobie te skarby krów, skarby krowy, tak. Teraz już skończyliśmy z mobami, ale przecież mieliśmy jeszcze dla osłody życia bawić się diaksami. No więc tak. A propos diaksów. <laughs> Co to jest? Co? Co? Od kiedy istnieje netherowy kwarc? Czekajcie. Bo nowe jest w Minecrafcie. Muszę to zajrzeć. Hmm. Gdzie jest netherowy? Netherowy kwarc? Co? A nie, to stare, spoko. Nie, to jest już stare. Stara zabawa z netherowym kwarcem. Ale pierwszy raz widzę orydełko. To nazywam orydełko, bo to jest e, po angielsku or. Ale pierwszy, pierwszy raz widzę orydełko. Właśnie ruda. Pierwszy raz widzę e, e, rudę, taką rudę netherowego kwarcu w Minecrafcie. To jest chyba nowe w Minecrafcie. Nie, przed chwilą mi się dodało. Dobra, weźmy sobie tą rudę tęczowego diaksu, jak ja mówiłam już. Ym, I jeszcze mieliśmy sobie wziąć diaksa, no więc yy, blok diaksu. Yy, ja to będę musiała na przetrwanie przejść, ponieważ jak wiadomka, yy, tęczowy kilof. <laughs> Yy, no bo wiecie, nie da się, nie da się wydobywać diamentów na kreatywnym, to jest najgorsze. Yy, i sobie też były tęczowe, takie diaksowe bardzo i tęczowe, bo już nie pamiętam, czekajcie. O, sam diament, no tak. No więc tak, przejdźmy sobie na przetrwanko. Ym, ym, M, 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 B, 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 Au! Co to było? Aj! No pięknie, muszę przejść na kreatywny, znowu, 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 znowu. Bo ja muszę polecieć w górę, bo, bo tu nie ma drabiny, to jest najsłabsze. Drabiny nie dałam, bo gdyby creeper tu jeszcze wybuchł, no to by było po drabince. E. No właśnie o to mi chodzi. No i czekajcie. Ym, szybko tu coś załatwię. Okej, to szybko kończymy ten odcineczek, tylko musimy zrobić, zobaczyć co to, jak to wygląda. Więc tak wygląda taki diament. Ym, no i tak wygląda blok diaksu. Bardzo fajny. Naprawdę polecam. Dobra, nie będę go niszczyła. Na każdym sobie go później zniszczymy. No więc zobaczmy sobie, jak wygląda ruda diaksu. Bo jest naprawdę fajna, epicka. Zobaczmy, jak to wygląda. Właśnie o tym mówiłam. Epickie diaksy. Yy, no więc jeśli wam się spodobał mój filmik yy, z Minecrafta, taki nowiuteńki, yy, bardzo ciekawy filmik, yy, ogólnie o testowaniu różnych mo modów, to pamiętajcie o lajku w górę, jeśli wam się spodoba, i subka. I to na tyle, jeśli chodzi o dziś. Ym, no tak jest lepiej, zdecydowanie. Więc to na tyle, jeśli chodzi o dziś. Ym, no więc tak. Ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. Pa. Pa, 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 pa. E, e, e. E, e, e.